Cześć wszystkim! Witamy Was znowu w Studio Zieleni e-botanica. Mamy pierwszą z dwóch dostaw w tym tygodniu. Przed chwilą właśnie ją odebraliśmy, nie zdążyliśmy jeszcze jej poukładać, rozpakować, ale zapraszam Was, zobaczcie na szybko, co my tutaj mamy. E, zacznijmy od fikusów. Tego fikusa jeszcze u nas nie było, to jest Amstel King. Młode liście są takie w kolorze nawet, yy, powiedziałabym, lekko czekoladowym. Dorosłe są już ładne, zielone. Mamy jedną, jedyną sztukę, którą będziemy sprzedawać stacjonarnie, fikusa Audrey, to jest fikus bengalski. E, trzy wysokie pędy, piękne nowe liście już wychodzą, także fajna roślinka. E, pierwszy raz u nas skrzydłokwiat z wariegacją, to jest odmiana Silver Cupido. Gigantyczny bluszczyk. Poprzednim razem szybko się sprzedał, zobaczcie jaki wielki. I on przyrasta po, czasem mam wrażenie, kilkanaście centymetrów tygodniowo. To jest bestia. Tutaj Wam jeszcze pokażę. E, uzupełniliśmy Syngonium Frosted. E, bardzo szybko się też sprzedało poprzednim razem, także zaraz wrzucimy nową dostawę. Begonie. Dwie bardzo ciekawe. Ta jest w ogóle kreowana na bonsai. Tripartiada się nazywa. I tu mamy jeszcze jedną begonię. Idziemy dalej. Albuca spiralis. Pewnie znacie bardzo dobrze tą roślinkę. Taka fajna, poskręcana. Uzupełniliśmy Sansevierię Moonshine, które bardzo lubicie. Ym, tutaj jest też papir, przepraszam, papirus koperkowy. Dischidia Diamond, teraz znacznie większa niż poprzednio. Ostatnio mieliśmy w takich uroczych muszelkach. Teraz jest w dużej doniczce. Też z wariegacją. Senecio, ładnie kwitnie. W odmianie Purple. Zobaczcie. Idziemy dalej. I teraz coś, co mnie się chyba najbardziej podoba z tej nowej dostawy. To jest Ctenante mosaica. Ma takie fajne lemonkowe liście. I bardzo dużo ma tych neonowych kolorków żółtych. Eustoma. Pięknie kwitnąca w różnych kolorach. Na stronie pojawi się raczej w odcieniu białym. Gdybyście chcieli fioletowy, no to piszcie, może jeszcze będzie dostępna. Uzupełniliśmy Aglaonemy Spotted Star, Pilea Gracie zaraz obok, też uzupełnione.
Mamy tutaj sedum burrito w nieco większej doniczce niż ostatnio. Sedum burrito jest banalnie proste w uprawie. Pamiętajcie, żeby miało dużo słońca yy, i wody niewiele. Tutaj mamy alokazję. Yy, takiej alokazji jeszcze u nas nie było. Nazywa się Hilo Beauty. Bardzo rzadko yy, dostępna jest w sprzedaży, także wykupujcie. Yy, Syngonatus Mikado. Pamiętajcie, że lubi mieć bardzo wilgotne podłoże, bo w naturze rośnie na terenach bagnistych w Brazylii. E, Philodendron, który też wykupiliście po prostu w okamgnieniu. Philodendron lemon. Bardzo podobny do Epipremnum, e, Golden Pothos, ale jednak e, kształt liści jest nieco inny, potem go można odróżnić. E, różne sansevierie mamy też uzupełnione dla Was. Teraz będzie trochę ciasno, musimy się poprzeciskać. Helikonie w doniczce dwunaście. Helikonie też bardzo lubicie. Aglaonemki. Aglaonema Madagaskar. Ona ma taki piękny margines na liściach. Zobaczcie, żywo-zielone liście z takim białym marginesem. Super to wygląda. Hoya Wayetii to jest też roślina, na którą bardzo długo czekaliście. Sprzedała nam się chyba z miesiąc temu ostatnia sztuka i dopiero uzupełniliśmy, także bierzcie. Postawimy ładnie. Uzupełniliśmy duże kalate i fajna niespodzianka teraz dla Was. Banan. Piękny, czerwony. Liście się troszeczkę pogięły akurat na tej sztuce, ale będziemy wysyłać Wam piękne, zdrowe bananki. One się jeszcze rozprostują po transporcie, takie trochę są. Dobra, lecimy dalej. Położę. E, Philodendron. Piękny i duży. E, Serum Hope. Tak teraz patrzę, bo mamy tylko trzy sztuki, że ten jeden jest taki gęsty, te pozostałe są nieco mniej zagęszczone, także kto pierwszy, ten lepszy. Monolemy znowu uzupełnione. Monolema to jest bardzo ciekawa roślina, ona tworzy kaudeks. Ym, tutaj się pojawia przy części naziemnej. Nowe listki są y, takie bardzo intensywno y, czerwone. Później dorastają do pięknych zielonych i zobaczcie na te spody. Przepiękny kolor.
Idziemy dalej. Mamy tutaj delfinka Senecio peregrinus. I pozdrawiamy przy okazji panią, która bardzo z wytęsknieniem czeka na swojego delfinka, także informujemy, że już jest, w poniedziałek możemy go wysłać. E, Calathea leopardina w różnych rozmiarach. E, tutaj akurat patrzyliście na mniejsze rozmiarki, teraz mamy kilka sztuk większych. I jeszcze roślinka, która dosłownie skrawa moje serce, Ceropegia variegata, to jest chyba jedna z moich ulubionych roślinek. Zobaczcie, te piękne kolory. Mamy teraz więcej tej ceropegii, także mam nadzieję, że tak szybko się nie skończy jak poprzednim razem. Pozdrawiamy Was z Olesna, gdzie pada śnieg. Życzymy Wam miłego weekendu i zapraszamy też na kolejne relacje, gdzie będziemy pokazywać nasze nowe dostawy. Pa, pa!